Dzień tak piękny i słoneczny, człek na plażę by pojechał, sączył drinki z palemkami i szeroko się uśmiechał. Onet mówi, że dziś biometr tak niezwykle jest korzystny. Będziesz dziś się czuć wspaniale, raj na ziemi to jest istny. Jednak jakby tu nie patrzeć, to nie raj, a raczej piekło. I nie czuję się wybornie, jakby człowiek dostał cegłą. W takich cudownych warunkach pracuj dzielnie, bo tak trzeba. Może klimę założymy? Po co? Na co? Nie potrzeba. Wiatrak włącz i już nie marudź, to nic, że on wszak pamięta czasy życia Achillesa, co go tak bolała pięta. Chrzań, że pot oczy zalewa, a sukienka się przykleja. Pisz ten wywiad w komputerze, uśmiałby się tu Bareja. I ktoś ciągle z termometrem biega, mierzy, konsultuje. Niech pokaże pięćset stopni, może to nas uratuje. Popcorn z mózgu już się robi i wysokie masz ciśnienie, ale jest tak wyczekane, ratujące zarządzenie. Wiatrak włącz i już nie marudź, to nic, że on wszak pamięta czasy życia Achillesa, co go tak bolała pięta. Chrzań, że pot oczy zalewa, a sukienka się przykleja. Pisz ten wywiad w komputerze, uśmiałby się tu Bareja. Jednak jakby tu nie patrzeć, to nie raj, a raczej piekło. I nie czuję się wybornie, jakby człowiek dostał cegłą. W takich cudownych warunkach pracuj dzielnie, bo tak trzeba. Może klimę założymy? Po co? Na co? Nie potrzeba. Wiatrak włącz i już nie marudź, to nie raj, a raczej piekło. I nie czuję się wybornie, jakby człowiek dostał cegłą. W takich cudownych warunkach pracuj dzielnie, bo tak trzeba. Może klimę założymy? Po co? Na co? Nie potrzeba. Wiatrak włącz i już nie marudź, to nic, że on wszak pamięta czasy życia Achillesa, co go tak bolała pięta. Chrzań, że pot oczy zalewa, a sukienka się przykleja. Pisz ten wywiad w komputerze, uśmiałby się tu Bareja.